Dzień dobry Państwu! Mamy dzisiaj piątek, wreszcie koniec tygodnia. Jest godzina przed dziewiątą. Ja właśnie odprowadziłam dzieciaki do... Znaczy nie ja, tylko my razem z Pawłem odstawiliśmy dzieci do szkoły i do przedszkoli. <clears throat> No i ponownie jadę do Radomia. Podobnie jak wczoraj spędzę tam kilka godzin i pewnie około godziny trzynastej, może po trzynastej będę wracać. Em, dzisiaj co jeszcze się wydarzy? No mamy piątek, to sobie będziemy pewnie lajtowo spędzać popołudnie. Przyjedzie dzisiaj zmywarka, bo nam się kilka dni temu po prostu wzięła i zepsuła zmywarka, więc zamawiałam. I dzisiaj ma zostać dostarczona, więc, e, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie mogę się zdecydować do naszego kochanego hydraulika, który em, chciałabym, żeby przyszedł i podłączył nam ten sprzęt dzisiaj, żeby na weekend było gdzie czym myć. Em, no i tak, co więcej? A co więcej, to jeszcze nie wiem. Nie mam planów na popołudnie. E, póki co jadę do Radomia, wracam i wtedy dopiero zaczniemy <laughs> e, żyć na pokaz, że tak powiem, bo wtedy dopiero Wam coś nagram. Także póki co się z Wami żegnam. Takie są warunki na drodze do Radomia. No powiedziałabym, że jeździ się całkiem przyjemnie. Prosta, piękna, równa droga. Jeszcze dzisiaj słoneczko świeci, więc w ogóle to wpływa dobrze na nastrój ogólny, ogólnie pojęty. No i tak, pełen spokój. Jadę sobie pewnie za jakieś dwadzieścia minut będę na miejscu. O i tyle chciałam Wam powiedzieć. Już jesteśmy pod domem, zmywareczka przyszła. Okazuje się, że będzie ją można zamontować dopiero jutro po południu. To jest akurat słaba informacja. Władysław biegnie bez portek i w ogóle z gołymi tymi łydami, widzę, wystają mu. No ale już dobra, na chwilę.
Albo załóż mi rękawiczki.
Idziemy. No, tak mówiłam właśnie, proszę bardzo. Zakładaj. Eee, no i zaraz idziemy robić spaghetti dzisiaj. Co ty na to, Klara?
Tak.
Podoba ci się, Władek, spaghetti na obiad?
Tak.
Pomóc ci, Larusia?
Nie.
<laughs> Władziu też poszedł. Z tym balonem niunio chodzi. Cześć, Ugryźku! Cześć, kochanie! Jak się cieszy! Idziemy, Władziu, dać ci rączkę? Chodź, łapku. Tutaj tata nam ścieżki zrobił samochodem. Rozjeździł, a tu nie, tak? Chodź, dobijemy się tutaj do ścieżki. Idziemy jeszcze trochę przemrozić dzieci, zanim wejdziemy do domu. Tu chcesz iść? Dobrze. Ale wam tata fajną górkę usypał. Oczywiście. Ale odsuń się trochę, Mati, żeby i ona mogła zjechać. Władek sobie obcina palce. Brawo, Władziu.
Buzią.
Pięknie ćwiczysz.
Okej. I robimy obroty, szybko. Dużo obrotów, dużo obrotów, szybkie obroty.
Matko, co tu się dzieje?
Szybkie obroty, szybkie. Patrzymy w dół, na podłogę patrzymy. Patrzymy na podłogę cały czas.
Czy to jest jakiś eksperyment?
Cały czas na podłogę i teraz wstajemy. Wstajemy.
Brawo. <laughs> Teraz, teraz już się będą bawić same.
Patrzymy na podłogę, patrzymy na podłogę, szybko. Patrzymy na podłogę i się kręcimy. Szybko, szybkie obroty. Na podłogę patrzymy.
<laughs> Nie oszukujemy.
Nie oszukujemy, na podłogę patrzymy.
A teraz stoicie w miejscu i patrzycie do góry.
Teraz stop. Do góry. Patrzymy do góry.
<laughs> Coś ma marne efekty. Dobra. Pchły, do mycia. Cyk, pyk.
Mamy to do domu.
Dobra, kończymy przyjęcie.
Wypad.